Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj będę Wam chciała pokazać, jak zrobić taki oto motyw yy, na szydełku. Jest on bardzo, bardzo piękny, bardzo mi się podoba. Na końcu może filmiku lub w międzyczasie będę po prostu pokażę Wam, jak on wygląda, jeżeli chodzi o wzór. Yy, Dlaczego chcę użyć ten motyw? Będziemy właśnie go dzisiaj na tym filmiku będziemy robić tylko wyłącznie ten motyw. Na innym filmiku pokażę Wam, jak robić właśnie połączenie, ponieważ będzie to z tego zrobiony strój kąpielowy. A jaki? Właśnie taki. Takie będę chciała zrobić majteczki. E, tu oczywiście to jest zdjęcie z Pinteresta. E, będę chciała zrobić właśnie takie dwa rzędy. Zobaczymy, jak to ogólnie nam tu wyjdzie. Ja tutaj sobie oczywiście zrobiłam e, po swojemu trochę, znaczy motyw inny troszeczkę wybrałam, bo do końca nie jest taki, jak tutaj jest, ponieważ nie wiem, jaki to jest, więc biorę tak, jak tu ogólnie mi się podoba taki motyw, a ten motyw po prostu jest przepiękny. Jest bardzo prosty, więc teraz będziemy go sobie wykonywać. E, czy nam do tego będzie oczywiście potrzebny? Ja tu wzięłam sobie włóczkę Yarn Art Ideal, wzięłam ogólnie bawełnę, ponieważ taką bawełnę mam. Myślę, że poliakryl z bawełną też może być dobry. Do końca nie jestem przekonana i pewna, czy to będzie dobry produkt, ale zobaczymy. Tutaj mamy ogólnie nadruty trzy milimetry, szydełko trzy milimetry można używać, grubość jest dwa. Jest to pięćdziesiąt gram, sto siedemdziesiąt metrów i sto procent właśnie mówiłam bawełny. Ogólnie gdzie można kupić, link poniżej, a także jakie są kolory też również macie w tym sklepie. Będziemy robić to w kolorze oczywiście białym, ponieważ sobie chcę zrobić w kolorze białym strój. Jest to bardzo super sposób, jeżeli chodzi o motyw, zrobienie tych właśnie majteczek lub jakichkolwiek innych rzeczy, na przykład bluzeczki, czy tam poncza, czego tamkolwiek sobie chcecie, na to, by przykryć na przykład nasze jakieś powiedzmy niedoskonałości, zwłaszcza dla kobiet, które może są po ciąży, które mają jakieś rozstępy, nierozstępy. Wtedy można śmiało użyć takie oto majteczki. Ja takie będę miała. Nie mam nie wiadomo jakie tam rozstępy, ale zawsze można sobie jakieś defekty nasze, które mamy, po prostu ukryć. I to jest bardzo fajny sposób, teraz to jest bardzo ogólnie modne, dlatego będziemy to używać. Do tego używać szydełko będziemy dwa milimetry. Tutaj mówią, że trzy, ja używam dwa i bardzo, zobaczcie, fajnie wszystko wygląda. Tutaj nam nic się jakby nie faluje. Oczywiście nożyczki, igła standardowo, to już nie będę mówiła. Zatem zaczynamy. Na początku również bym, was, bym Wam chciała powiedzieć, abyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aby otrzymywać właśnie takie nowości, jak Wam powiedziałam, że będziemy używać sobie, będziemy robić takie fajne rzeczy, jak teraz Wam pokazałam, a będą z pewnością jeszcze inne rzeczy, które będą bardzo fajne dla kobiet. Na razie niestety miałam chwilowy po prostu tutaj smutek w domu, pogrzeb, dlatego na chwilę też nie nagrywałam, ale już jest powiedzmy ok i możemy już zaczynać sobie dalej jakąś tam działać. Zatem zaczynamy. Zaczynamy sobie oczywiście od tutaj pięć oczek łańcuszka. Jak się robi, robi łańcuszek, to ym, z pewnością znajdziecie filmik na moim kanale, na samym początku mojego kanału. Tam macie, macie pokazane, jak robić słupki, półsłupki i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynamy po prostu sobie od pięciu oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz robimy sobie, łączymy po prostu w jeden okrąg oczkiem ścisłym. To będziemy sobie oczywiście zakrywać, więc tu sobie musimy przytrzymać. I teraz raz, dwa, trzy i to będzie jako nasz pierwszy słupek. Musimy ich zrobić dwadzieścia cztery, twenty-four double, double crochet, czyli dwadzieścia cztery słupki. Mamy tutaj już dwa. Jak robić słupki, mówiłam wcześniej, link i w ogóle ogólnie filmik macie na moim kanale. Więc tak sobie zróbmy dwadzieścia cztery po prostu słupki i spotkamy się za chwilę. Naprawdę ogólnie motyw jest bardzo prosty, bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Troszeczkę go tam zmodyfikowałam, więc nie jest do końca tak, jakbym tam chciała, jakby to było ogólnie z tego motywu, z tego wzoru, ale właśnie na potrzeby tego stroju chcę zrobić sobie tak, jak tutaj sobie pokazałam. I zaraz was, Wam również pokażę, ale to właśnie w innym filmiku na strój pokażę wtedy, jak wyliczyć, ile powinno być tych motywów, by się zmieścić, by zrobić do swojej figury, do obwodu, który macie w waszej talii i biodrach. Mamy dwadzieścia cztery, twenty-four double crochet, dwadzieścia cztery słupki. To też się liczy jako jeden słupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia to jest jako cztery. Więc wbijamy się po prostu robiąc sobie oczko ścisłe. I teraz trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Motyw, kolejny rząd będzie taki, że będziemy wbijać się co drugie oczko, robiąc sobie słupek, a pomiędzy słupkami będzie trzy oczka łańcuszka. Więc teraz robimy sobie dodatkowo jeszcze trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nabieramy na szydełko i będzie, to jest nie jako pierwsze, tylko będzie to jako raz, dwa. Czyli teraz będzie raz, dwa, powiedzmy trzy tym razem, żeby tam nie było żadnej takiej większej po prostu luki, robiąc sobie słupek. Znowu raz, dwa, trzy, raz i dwa. I tak do końca rzędu. Wiadomo, że będzie to dwanaście słupków, ponieważ będzie to połowa, tak? Raz, dwa. Połowa po prostu co drugie oczko, więc dlatego mi tu chodzi o połowę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
I tak do końca sobie zróbmy. Mamy tu skończone. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i wbijamy się, robiąc sobie oczko ścisłe. Teraz będziemy robić kolejny rząd, czyli wkładamy tutaj sobie szydełko, robiąc sobie oczko ścisłe i robimy sobie znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Będziemy w każdym tutaj naszym luku, tym łuku, robić po prostu sobie pięć słupków. To jest pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty słupek i piąty. Pięć, five. Five double crochet. I teraz za każdym razem będzie jedno oczko łańcuszka. I znowu raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Oczko łańcuszka. I tak do końca naszego całego rzędu. W międzyczasie tutaj oczywiście obcinamy sobie naszą wystającą nitkę, ponieważ już ją chowaliśmy. Wtedy trzymając sobie ręką już przy robieniu naszych słupków. Zatem spotkamy się za chwilę. Mamy skończone, tak? Oczko łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Wbijamy się, robiąc sobie oczko ścisłe. I teraz robimy sobie, to jest jako pierwszy nasz zawsze będzie półsłupek, który będziemy teraz tutaj robić, bo będziemy teraz robić łuki, czyli pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pomiędzy tutaj, gdzie były nasze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, było oczko łańcuszka, oczko łańcuszka, będziemy się wbijać po prostu robiąc sobie półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu w tym tutaj miejscu wbijamy się w środek, robiąc sobie po prostu półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak do końca naszego całego rzędu. Naprawdę jest bardzo prosty. I będą nam tylko jeszcze, zostaną nam tylko jeszcze dwa rzędy i koniec. cztery, pięć.
I tak dalej, i tak dalej. Ok, wszędzie są skończone nasze łuczki. I teraz wbijam się tutaj po prostu w te oczko, które było pierwsze jako nasz półsłupek. I robimy sobie oczko ścisłe. Wbijamy się znowu teraz w ten łuk, robimy sobie oczko ścisłe i trzy oczka łańcuszka. Zaczynamy kolejny rząd. Będziemy teraz sobie robić trzy słupki łączone górą. Czyli raz, dwa, zostawiamy, znowu przerabiamy, zostawiamy i łączymy górą, czyli przez trzy pętelki pętelkę prowadzimy. Trzy oczka łańcuszka i tak będzie zawsze. Raz, dwa, trzy. I znowu też to samo w tym samym łuku. Raz, dwa, słupki nieskończone, trzy, mamy cztery pętelki, przez cztery prowadzimy nitkę i raz, dwa, trzy. I to samo będziemy powtarzać sobie w każdym tutaj łuku. Czyli znowu będą teraz trzy słupki. Raz, dwa, trzy, łączone górą. Raz, dwa, trzy. Znowu. Raz, dwa, trzy i znowu łączone górą. Raz, dwa, trzy. I tak sobie robimy dookoła naszego rzędu i będziemy praktycznie już mieć jeszcze tylko jeden rząd, bardzo prosty, i będziemy mieć gotowy nasz motyw. Ok, mamy skończony kolejny rząd. Tak to właśnie wygląda. Na chwilę się zawija, ale za chwilę będzie już dobrze. I teraz trzy oczka łańcuszka i oczywiście tutaj wbijamy się na samą górę, yy, robiąc sobie oczko ścisłe. Przechodzimy znowu do kolejnego tutaj łuku, robiąc sobie oczko ścisłe. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka. I tak będziemy robić teraz w każde wolne tutaj, w każdy wolny otwór. Półsłupek. Oj, wracamy, bo jeszcze trzeba zrobić tutaj jeden jako ten półsłupek, czyli jeszcze jeden. I teraz za każdym razem będzie półsłupek i pięć oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć i znowu w kolejnym będzie tutaj jako półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak do końca naszego rzędu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc naprawdę jest to bardzo, bardzo proste i yy, można to teraz zrobić do samego końca rzędu. Gdy ktoś będzie oczywiście chciał zrobić sobie jakąś bluzeczkę, to za jakiś czas, jak tylko tu skończę zamówienia, pokażę Wam po prostu, jak zrobić to przy połączeniu sobie z kolejnym motywem, ponieważ w tym rzędzie będziemy właśnie łączyć sobie już kolejny rząd. Zatem to jest ogólnie wszystko. Zróbcie sobie, spotkamy się za chwilę. Ok, i teraz tutaj sobie łączymy z naszym pierwszym oczkiem. Właśnie z tego łańcuszka, robiąc sobie oczko ścisłe, jeszcze raz oczko ścisłe i mamy już gotowy nasz motyw. Tak on właśnie wygląda. Więc myślę, że tutorial był bardzo prosty. Pokażę Wam teraz ogólnie schemat, abyście może, gdy ktoś nie chce. Ogólnie to wszystko jest na Pinterestie, więc możecie sobie normalnie e, poszukać. Takich motywów jest mnóstwo. Lub z czegokolwiek sobie na przykład zobaczyć. Zaraz Wam pokażę, tylko muszę... O, jest już. Ogólnie w linku macie też mój, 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 w linku macie mój, w opisie poniżej macie po prostu link Pinteresta, tam macie możliwość zobaczyć sobie, jak to wygląda. Ogólnie jest to zrobione z tego motywu, tylko ostatni rząd po prostu nie jest robiony. Więc ja to robiłam właśnie tak, możecie teraz sobie zatrzymać i sobie zrobić, gdy, gdy ktoś będzie sobie chciał zrobić oddzielnie sam taki motyw. A ja Wam za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało ten tutorial. Na razie jest ten pierwszy motyw, który Wam pokazałam w tym filmiku. Z pewnością w innym filmiku będzie to również pokazany inny, ten drugą, ten, ta taka druga część tego stroju, ponieważ strój ma dwa motywy. Eee, jak zauważyliście, to będzie zwykłe takie jakieś tam powiedzmy łączenie, więc nie ma nie wiadomo co, czego tutaj. Już Wam pokazuję. To też wszystko jest ogólnie u mnie na Pinterestie, możecie sobie zobaczyć. Ja to zawsze biorę stąd. I to jest jakby ten pierwszy motyw, który robiliśmy teraz, a to będzie kolejny motyw, który będziemy już jakby łączyć, dlatego będzie wtedy musiało już być trochę więcej zrobione. Postaram się, żeby to było jakoś zrobione właśnie te dwa rzędy, bo takie chcę wysokie sobie zrobić. Tu będzie może jakaś gumeczka, może, może jakaś tam wstążeczka, nie wiem co, zobaczymy jak to wymyślimy. A to później standardowo jak majteczki się po prostu już robi. Zatem jeżeli Wam się podobało, chcecie więcej, to zwłaszcza subskrybujcie, aby otrzymywać nowości od razu na Wasz telefon lub, lub, lub komputer, że po prostu są jakieś nowe rzeczy. To jest najważniejsze. Oczywiście udostępniajcie komuś, gdy chcecie mój, moją stronę yy, lub yy, komentujcie, lajkujcie, ponieważ myślę, że warto. A ja wtedy wiem, że Wam się podoba coś, na przykład co robię. Zatem ja Wam za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia. Bye bye!